Siemano, jestem esieko z kolejnym film z Age of History dwa i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy, no póki co jeszcze nawet nas nie ma w grze, ale wybrałem sobie już tutaj Niemcy. Jak widzicie, jesteśmy na najmniejszych ustawieniach. Jeszcze agresywność A I sobie zmniejszę. Gdyż dzisiaj moim celem jest przejęcie całej Europy w jedyne dziesięć minut albo mniej, więc mam nadzieję, że mi się to uda. A jeżeli wy chcecie więcej tego typu kontentu, to zostawcie suba oraz łapkę w górę, a my w takim razie zaczynamy. trzy, dwa, jeden, go, dobra. Odpaliłem timer i w takim razie tak, lecimy. Układamy sobie od razu tutaj podatki, towary, inwestycje, dobra. Nawet na badania nie musimy dużo dawać. Dajemy sobie od razu tutaj w zarządzanie oraz wpływy z podatków i w sumie nie wiem, czy to cokolwiek zmienia. I tak, teraz zbieramy tutaj hajsik, gdyż ja potrzebuję go dokładnie około dwieście tysięcy. Zbiorę sobie go dwieście czterdzieści ka, dobra. I teraz od razu wszędzie, gdzie jest największa populacja, robimy sobie jednostki. Ten odcinek będzie taki trochę zabiegany, ale, <laughs> ale to się musi udać. Mam niestety tutaj już kasę na minusie, ale nic na to już nie poradzę. I tak, teraz moim celem jest wysyłanie ultimatum. Mamy pięćdziesiąt tysięcy jednostek, jak widzicie, więc y, wysyłamy tutaj właściwie każdemu graniczącemu z nami oraz w ogóle wszystkim ultimatum. Luksemburg od razu sobie w sumie zajmijmy. Weźmy im o prowincję, wyślijmy ultimatum. Powinni się zgodzić i patrzcie, wszyscy się zgodzili, więc właśnie taką taktyką będę sobie grał. I tak, wysyłamy ultimatum, nie wysyłamy, bo mi się skończyły punkty, okej. To teraz sobie wysyłamy Polsce ultimatum, skończyły mi się punkty, wysyłamy również ultimatum Austrii. Yy, tak, cały świat mnie nie lubi, tego jestem pewien. I tak, nie mogę tutaj spieprzyć żadnej rzeczy, gdyż wtedy, no, czas się po prostu ukróca, więc trzeba to zrobić szybko i sprawnie. Anektujemy sobie Białoruś. Tak, jeszcze Litwie wysyłamy w sumie ultimatum. I tak, sprawdźmy od razu, czy Rosja zgodzi się na ultimatum, bo to jest w sumie dosyć spore państwo, więc jeżeli by się zgo... Nie, ja tego nie umiem wycelować. Jeżeli by się zgodzili, to by było naprawdę spoko, zgodzili się. Wysyłamy również ultimatum Estonii, Finlandia, dobra, yy, Norwegia, Norwegii wysyłamy ultimatum. Żeby to się udało, minęły już dwie minuty. Yy, dobra, yy, tak, Francja, dobra, Włochy, Szwajcaria już jest nasza, Hiszpania. Zajmiemy się teraz tymi krajami na Półwyspie Iberyjskim, dobra. I tak, Włochom też od razu wyślemy ultimatum, bo z Włochami tak mi się wydaje, że jest najtrudniej, bo Włochy często się nie godzą. Na całe szczęście tym razem się zgodzili. Tak, Czechy zwasalizowane, Słowacja. I patrzcie, już mamy w ogóle hajs na plusie, co jest dosyć ciekawe. Oczywiście, jak widzicie, wszyscy się godzą, więc jest to raczej proste, żeby sobie w ogóle przyjąć całą Europę, ale żeby to zrobić w tak mało właściwie czasu, to nie wiem, czy to jest aż takie łatwe. Spróbuję sobie Kosowo od razu przejąć te wszystkie dwie prowincje. Yy, powinni się zgodzić, oczywiście się zgodzili. Czarnogóra również powinna się zgodzić. Mam nadzieję, że się zgodzą. Mam sześć minut. Nie no, mam siedem minut w sumie. Więc w sumie na razie trzy minuty jakoś tak minęło i naprawdę idzie mi w miarę w porządku. Yy, tak, Turcji sobie od razu pogarszmy, pogorszmy relacje i wysyłamy im również ultimatum.
Grecji też wysyłamy ultimatum. I dobra, ile mamy już całej Europy zwasalizowane? Turcja się nie godzi, super. Yy, dobra, Słowenia, fuck, szybko, szybko, szybko. Musimy się naprawdę sprężyć. Dobra, Słowenię sobie od razu zajmujemy. Bośnia, Bośnia, Boże. Wysyłamy Bośni ultimatum i teraz tak, zróbmy sobie jeszcze troszkę więcej jednostek, bo jak widzieliście, Turcja niestety się nie zgodziła na ultimatum, więc trzeba trochę podkręcić naszą ilość jednostek. I dobra, może teraz się zgódźcie, proszę. Zajmiemy sobie również Cypr Południowy, który też mi się wydaje, że jest właśnie w Europie. Cypr Północny w sumie też bym sobie w razie czego zajął. Zgodzili się i tak, y, Turcja jest zwasalizowana. Tak, tutaj kraje są, Danię sobie od razu również zajmijmy. Dobra, boom, Dania. I teraz tak, Łotwy nawet nie zająłem, bo z Łotwą mam bardzo dobre relacje. Mamy pięć minut czasu. Ja w sumie zwasalizowałem raczej większość Europy. Y, dobra, Dania się godzi. I teraz zajmujemy się tymi mniejszymi wyspami, czyli Aland na przykład, Wyspa Man. Zajmujemy sobie to, jeszcze Wyspy Owcze, takie mini wysepki, a y, też trzeba patrzeć, że czas mnie goni. Już pół dokładnie czasu minęło, więc no trzeba się postarać. O, i mamy pierwsze rozejmy. I teraz anektujemy sobie Francję oraz Niderlandy i jeszcze Belgię. I bum, już mamy trochę więcej prowincji. Anektujemy sobie również Szwajcarię. Również bierzemy sobie Polskę. I tak, o, Mołdawii sobie nie zabrałem, <laughs> Boże. Biorę sobie Mołdawię, bo to był chyba przedostatni kraj. O, dobra. Czechy sobie anektujemy, anektujemy sobie również Austrię. I dobra, czy mamy jeszcze? Mamy jeszcze punkciki, więc bierzemy sobie również Maltę. I tak, prawie bym zapomniał. Dobra, bierzemy sobie jeszcze na szybko Ukrainę. I mamy tutaj Monako, które również musimy sobie przejąć. Oraz bierzemy sobie jeszcze Andorę, która później może mi umknąć. Niestety parę rozejmów mi już tutaj przeszło, ale my sobie oczywiście bierzemy. Tak, bierzemy sobie Białoruś i patrzcie, jacy my już silni jesteśmy. Wielkiej Brytanii nie zwasalizowałem, fuck, dobra, szybko. Bierzemy sojusz, wywalamy ich z sojuszu i wysyłamy im ultimatum. Oczywiście o wasalizację, dobra. Jeszcze Irlandia, proszę. Nie, one mi teraz zepsują całkowicie. Y, dobra, szybko wasalizujemy Rosję. Y, dwa gówno państwa się wyzwoliły. Czemu? Kurde, to jest najgorsze. Dobra, szybko Finlandia, fuck. I dobra, sprawdźmy, czy zgodzą się. Dobra, y, Estonia się zgodziła, ale Rosja znowu przyjęła ultimatum, więc jest dobrze. Tutaj z Estonią szybko sobie bierzemy rozejm, ale kurde, musimy się tutaj pośpieszyć. Y, dobra, mamy kolejne państwo. Fuck, dwie minuty. Proszę, proszę. Proszę, żeby to się udało. Naprawdę by było fajnie, gdyby to się udało. Anektujemy sobie Portugalię, Słowację. Nie, Serbia się wyzwoliła. Fuck, i najgorzej. Dobra, szybko Chorwacja. Mamy dwie i pół minuty dokładnie na zajęcie dosłownie wszystkiego. Serbia, szybko, zgódźcie się, proszę was. Dobra, co mamy jeszcze tutaj do przejęcia? Litwa. Łotwy jeszcze nie możemy, Danii też nie możemy. Musimy się szybko tutaj pośpieszyć. Dobra, Albania. Gódźcie się, proszę was. Weźmy już to, zróbmy tutaj szybko, bo jeżeli to się nie uda, to będzie średnio. Dobra, Grecja. Dwie minuty równe zostały. Proszę. Dobra, Bośnia. Zaraz będzie wszystko, guys. Dobra, czekamy na kolejne rozejmy. Turcja, Turcja, Turcja. Bierzemy szybko Turcja. Zostały nam ostatnie parę wasali. To się uda, widzowie. Dobra, szybko Łotwa.
Szybko Dania, Islandia. Dobra, minuta dwadzieścia siedem. Myślę, że to się powinno raczej udać. Brytania, Rosja, wszystko teraz. Teraz to jest totalny, totalny rozpierdziel. Bum, Rosja, Wielka Brytania i Irlandia. To były takie kluczowe kraje. Jeszcze tylko Serbia została. Fuck. Serbia tutaj już zaraz zniknie z mapy. Dobra, bum, zażądaj aneksji. Nie, nie moje Jersey. Ej, ale bym za-, ale bym się wtopił, ale by była wtopa. Mamy pięćdziesiąt sekund, więc mamy teraz w sumie czas, by sprawdzić, czy mamy wszystko. Gibraltar! Gibraltaru nie przejąłem, ale by był problem. Dobra, tutaj raczej wszystko powinno być git. Tutaj Ateny, Turcja. Kazachstan! Kurde, Kazachstan! Szybko skipuj te tury, skipuj! Szybko, szybko, szybko. Pięć tur, jest. Mamy Kazachstan. I dobra, czy to jest wszystko? Mamy dziewięć sekund. Szybko patrzymy, patrzymy. Tutaj jest wszystko, tutaj Svalbard, wszystko. Wszystko, wszystko! Let's go, wszystko. Minął czas. Let's go! Przejęliśmy całą Europę w niecałe dziesięć minut. No powiem tyle, że łatwo nie było. Trzeba było się napra- Wyłącz ten timer. No powiem tyle, że nie było za łatwo, bo trzeba było tutaj naprawdę jakby tak, tak po prostu się starać. Ale no udało się. Jestem z siebie zadowolony, a wy możecie zostawić suba oraz łapkę w górę, bo lecimy po pięć tysięcy.